Dwa, e, ja nie biorę projektów, tutaj o wspomnianym Tańcu z Gwiazdami też e, mówimy, ponieważ ja dostałam propozycję, żeby tańczyć w tym programie e, i w tej nowej edycji, natomiast dla mnie jest to niemożliwe, również ze względów moich wartości i priorytetów, ponieważ ja <laughs> jestem mamą już teraz. Kiedy tańczyłam w tym programie, no to nie byłam, nie miałam tych zobowiązań. Ja miałam klapki na oczach i mogłam sobie pracować. Nie, nie jestem w stanie wziąć projektu, w który musiałabym się zaangażować siedem dni w tygodniu po tyle godzin i gdzieś, gdzie w weekendy by mnie wcale nie było w domu. To, to jest dla mnie nieakceptowalne na ten moment. Są dla mnie rzeczy ważniejsze. I widzisz, ja na przykład jak gram w teatrze, no to też wyjeżdżam na przykład na, na dwa dni, ale staram się ustawiać te terminy tak, żeby to nie było po pierwsze dłużej niż dwa dni, po drugie, żeby teraz to, żeby to w ogóle było raz w miesiącu, bo w zeszłym roku trochę przesadziłam, tych spektakli było za dużo i czułam ja się z tym źle, dziewczynki też widziałam, że bardzo tęsknią, dlatego już teraz postawiłam granice i że to